No i mówi to osoba, która miała czerwony pasek zawsze, nie było klasy, w której nie miałem czerwonego paska i która miała stypendium na wszystkich latach studiów. Dzień dobry. I witam z podwrocławskiej wsi. A dzisiaj temat dla może ciut młodszych osób, choć nie tylko, bo okazuje się, że to pytanie przewija się bardzo często. Dostaję je ja, dostają je inni moi znajomi, którzy też są w IT, którzy od ludzi często, którzy mają dzieci, często też właśnie od tych młodszych osób. Czy trzeba mieć dobre oceny w szkole, na studiach i tych wszystkich momentach, gdzie jesteśmy po kolei oceniani, żeby zacząć programować i dostać się kiedyś tam w przyszłości do IT. No bo nadal mnóstwo osób uważa, że trzeba być geniuszem ze wszystkiego, ze wszystkich przedmiotów, trzeba mieć najlepsze oceny i tylko ci kujoni, którzy w szkole byli uznawani za kujonów, dostają się do IT. Inni nie mają szans. Trzeba być wybitnym, żeby pracować w IT. Każdy z nas był w szkole, każdy z nas był w jakiejś szkole średniej, część z Was pewnie na studiach. No i możecie sobie przypomnieć, jak to wszystko wyglądało w szkole. W szkole były oceny, oceny, oceny. Przede wszystkim uczyliśmy się pod oceny. Później była za to jakaś nagroda albo kara, był czerwony pasek lub byłeś gorszy, bo go nie miałeś i tak dalej, i tak dalej. I tak wyglądała cała edukacja. Właściwie uczymy się w szkole i na studiach głównie po to, żeby mieć dobre oceny, żeby móc na koniec powiedzieć: ok, ja mam z tego przedmiotu piątkę, więc na pewno jestem dobry na przykład z matematyki. Kwestia ocen w szkole to jest ogromny temat, o którym można mówić mnóstwo czasu i ja tutaj mam swoje zdanie bardzo mocno wyrobione na temat polskiego szkolnictwa i tego, jak to wszystko działa. I nie chcę o tym dzisiaj mówić za dużo. Jestem raczej zwolennikiem takich sposobów nauki bardziej alternatywnych. Zresztą moje dzieci też są w edukacji domowej i mamy się z tym wszystkim świetnie. Ale wracając do tematu. Zawsze w szkole było tak, że oceny to był jedyny wyznacznik tego, czy my jesteśmy z czegoś dobrzy, czy nie. I bardzo wiele osób, trzymając się tego schematu przez wiele, wiele lat, nadal uważa, że my musimy być w jakiś sposób ocenieni, żeby ktoś inny potwierdził, czy my jesteśmy dobrzy, czy nie. No i tutaj sprawa w IT ma się zupełnie inaczej, w programowaniu szczególnie, bo my po prostu musimy mieć odpowiednie umiejętności i nieważne, Nieważne, zupełnie nieważne jest to, jakie mieliśmy oceny na studiach, jakie mieliśmy oceny w szkole. Czy byliśmy uczniami dwójkowymi, trójkowymi czy szóstkowymi. Po prostu musimy mieć umiejętności. Ja na przykład miałem zwykle bardzo dobre oceny. Jestem z tych osób bardziej systemowych, które świetnie radziły sobie zawsze ze wszystkim, pomimo że poświęcały na to mnóstwo czasu. Zawsze byłem najlepszy, miałem najlepsze oceny, byłem w top iluś tam najlepszych osób. I co mi z tego było? Właściwie to niewiele, bo później jak musiałem wziąć się za tą już prawdziwą pracę i to wszystko, co było ważne na rynku u przyszłego pracodawcy, to właściwie ze wszystkim zaczynałem od początku. Więc było ciężko, ale gdybym ten czas mógł poświęcić na to, że już od samego początku, wiedząc, że chcę na przykład zostać programistą, uczyłbym się bardziej w tym kierunku, byłoby mi dużo prościej, jednocześnie nie zakrzątałbym sobie głowy wieloma tematami, które kompletnie nie były mi potrzebne, a ja mogłem sobie powiedzieć na koniec danego roku czy semestru, że o, z tego przedmiotu to mam piątkę, to jestem dobry. A prawda jest taka, że ta piątka, czwórka czy dwójka nie ma żadnego znaczenia nie miała żadnego znaczenia w moim życiu, poza może jakąś tam drobną satysfakcją i tym, że uszczęśliwiłem osoby, które chciały, żebym taką ocenę miał. Dlatego najlepiej im szybciej weźmiesz sprawy w swoje ręce, im szybciej samemu się zorientujesz, że oceny nie mają żadnego znaczenia i obierzesz sobie jakiś kierunek w życiu. Więc wcale nie musisz mieć dobrych ocen, wcale nie musisz być dobry pod kątem tych właśnie wyników szkolnych, tylko po prostu musisz mieć daną wiedzę na dany temat. Troszkę może inaczej jest z niektórymi dziedzinami, gdzie żeby na przykład dostać się na jakieś studia, trzeba mieć dobrą ocenę z matury, czy dobre wyniki z matury. Owszem, trzeba wtedy się przyłożyć do tego jednego egzaminu. Znam osoby, które na przykład przez całe liceum nie uczyły się w ogóle, uczyły się bardzo słabo, a później wzięły się za siebie i nauczyły się tylko i wyłącznie do matury, no bo to już im się opłacało i wiedziały, że od tego zależy kolejne kroki w ich życiu. Ale po co się skupiać na przedmiotach, które nie są ważne wcześniej? Bardzo mądrze. W tym czasie robiły to, co lubią, to, co chcą robić, rozwijały swoje pasje. Część z nich odnalazła właśnie pasję do programowania, do innych rzeczy, więc to jest bardzo odważne, ale bardzo mądre podejście. A jeżeli chodzi na przykład o studia, to bardzo dobrą motywacją było to, że uczyłem się dla dobrych ocen, żeby mieć stypendium naukowe, co wtedy było jakimś tam dodatkowym plusem. A tak poza tym to nie widzę żadnych większych benefitów. Więc jeżeli to tak przeanalizujemy sobie na zimno, to możemy dojść do wniosku, że nawet w obecnym systemie edukacji oceny nie mają żadnego znaczenia. Jedyne wymaganie jest takie, że trzeba przejść z klasy do klasy, żeby móc wejść na kolejny etap tej edukacji. Ale czy ty w danym roku masz dwójkę czy szóstkę, to nie ma żadnego znaczenia na twoje życie. Ewentualnie możesz mieć jakiś tam pasek na świadectwie i to wszystko. Na studiach możesz dostać stypendium naukowe, co jest dodatkową motywacją, ale właściwie to jest wszystko. Finalnie nie ma żadnego znaczenia, jaką miałeś ocenę. Liczy się tylko wyłącznie to, co ci zostało w głowie, a przy obecnym podejściu i takim celowaniu tylko i wyłącznie w oceny, tej wiedzy zostaje bardzo, bardzo niewiele, niestety. No i mówi to osoba, która miała czerwony pasek zawsze, nie było klasy, w której nie miałem czerwonego paska i która miała stypendium na wszystkich latach studiów, bo zawsze miałem stypendium naukowe. Drugi raz byłbym trochę już mądrzejszy. Więc jeżeli jesteś w szkole albo na studiach, to pamiętaj, że te oceny to jest tylko jakiś tam dodatek, który niewiele znaczy. Liczy się tylko i wyłącznie to, co ci zostaje w głowie. Oceny są przy okazji. Nie musisz się nimi aż tak bardzo przejmować. Jeżeli jesteś rodzicem osoby, która się uczy w szkole czy na studiach, to też pamiętaj, że to nie ma większego znaczenia. I jeszcze z takich przykładów, jeżeli chodzi o osoby na przykład, z którymi pracuję. Mnóstwo osób, które ma dużo lepsze stanowiska ode mnie i dużo więcej o programowaniu i ogólnie o IT wie, w szkole było raczej uczniami średnimi, a często nawet marnymi, ledwo przechodzącymi z klasy do klasy, ale w odpowiednim momencie stwierdzili, że zobaczyli, że coś takiego jak programowanie i IT ich interesuje, poszli bardzo mocno w tym kierunku i po prostu przyłożyli się do tego, żeby dobrze poznać tą jedną dziedzinę, która naprawdę jest bardzo opłacalna, lukratywna i warto w tym siedzieć, bo jeżeli ktoś jest w tym dobry, to właściwie nie ma żadnego innego wymogu, żeby umieć cokolwiek innego, bo to jest naprawdę ciekawe i opłacalne zajęcie. Są tylko ewentualnie pewne momenty typu matura, typu jakiś ważniejszy egzamin, gdzie faktycznie te wyniki mogą mieć jakiś wpływ na twoją przyszłość. Są jedyne takie momenty, ale nawet jeżeli to ci nie pójdzie, to nie ma większego znaczenia. A jeżeli myślisz w ogóle o tym, żeby wejść do IT, no to tam te studia, oceny i wszystkiego rodzaju inne egzaminy, certyfikaty, no to już kompletnie nie mają znaczenia. Tak więc jeżeli byłeś słaby z matematyki, jeżeli byłeś słaby w ogóle, słabym uczniem byłeś w szkole czy w liceum, to niczym się nie przejmuj.
Jeżeli nie masz studiów, jeżeli masz byle jakie studia, też się niczym nie przejmuj. Jeżeli widzisz, że w programowaniu jakąś pasję i to, że to może być ciekawe zajęcie dla mnie na najbliższy czas, to spróbuj. Myślę, że warto spróbować, bo jest to bardzo ciekawa branża. Według mnie jest, oprócz tego, że jest bardzo dobrze płatna, jest bardzo satysfakcjonująca i po prostu ciekawa dla mnie jako osoby, która tworzy nowe rozwiązania, z których później korzysta setki tysięcy osób. Więc polecam, spróbuj. Jeżeli potrzebujesz pomocy, kontaktu ze mną, możesz skorzystać z darmowych materiałów. Tutaj linki zostawiam poniżej i zapraszam też na najbliższe spotkania ze mną online. Więc wszystkiego dobrego, do zobaczenia i pamiętaj, oceny nie mają żadnego znaczenia. Cześć!